Komu dzwonią, temu dzwonią. Mnie nie dzwoni żaden dzwon.
Dzień dobry, czy słyszymy w tle dzwony? Tak, tak, to jest dzwon kościelny. Z góry, tu proszę, spogląda na mnie czujnym okiem Jan Paweł II, nasz największy Polak. W tle będzie opowieść o Janie Pawle II, ale tylko tak delikatnie w tle, nie będzie to o przyjeździe papieża do Gorzowa, to zrobię odrębny cały odcinek. Natomiast dzisiaj będzie o zagubionym, zapomnianym naszym dzwonie. Milczącym. Bardzo ciekawe. Miałem zrobić o dzwonniku. O dzwonniku też zrobię, też bardzo ciekawe. Ale na razie dzwonnika przebił dzwon. Zapraszam. Materiał Ave Maria, nasz milczący dzwon. Dzień dobry, witam wszystkich na Tajemnicach Gorzowa według Kwiatka. Dzisiaj odcinek o naszym cudownym, zapomnianym dzwonie. Jest to historia wręcz niesamowita. Troszeczkę jak z historii jakiś <laughs> science fiction albo coś takiego. Piękny, zabytkowy dzwon z roku 1498 został całkowicie zapomniany przez wszystkich. A może nie całkowicie, ale jednak zapomniany. A więc tak, milczący dzwon Ave Maria, podwieszony na samej górze wieży katedralnej, w tym samym takim już powyżej tego punktu widokowego, co kiedyś można było wejść, obejrzeć nasze dzwony, punktu widokowego, patrzeć na nasze miasto. Powyżej niego został zawieszony właśnie ten dzwon milczący. Dlaczego milczący? Otóż ten dzwon dzwonił nam, wybijał nam kwadranse w mieście w czasach, kiedy jeszcze nie było kamiennej wieży katedralnej, tylko drewniana. A on już wtedy był i wtedy wybijał nam te kwadranse właśnie w mieście. I w 17 maja 1708 roku został trafiony piorunem. Dzwon stracił kabłąk, czyli te takie podwójne jakby uszko u góry. Jedno z tych uszek odpadło i już się nie nadawał do dzwonienia, mimo że na pewno dźwięk miałby jeszcze ładny, ale to jednak osłabiło całą konstrukcję i więcej w ten dzwon nie dzwoniono. Został zawieszony powyżej, pod samym sklepieniem właśnie katedralnej kopuły i dzięki temu przetrwał do naszych czasów, gdyż podczas II wojny światowej jego kumpel najlepszy został przetopiony na materiały wojenne, skonfiskowany przez Hitlera i przetopiony, przerobiony na niecne cele.
Nasz milczący dzwon waży 135 kg i ma 60 cm średnicy. I jest to jedyny bodajże, jedyna ruchomość tej wagi zachowana z XV wieku do naszych czasów w naszym mieście. Rzecz bardzo, bardzo ciekawa. Jak mówiłem, 135 kg, 60 cm średnicy. A zdjęcia naszego dzwonu udostępnił nam pan Jan Zalewski, za pomocą oczywiście internetu. Sprawujący, ten pan Jan Zalewski sprawuje pieczę nad spichlerzem. W gorzowskiej wieży znajdują się jeszcze 4 dzwony, ale o nich zrobię kolejny tam materiał. Teraz na razie nie. Wydawało mi się, że nasz dzwon katedralny, ten milczący, jest dosyć duży. Jakby nie było 135 kg, ale to jest maluszek. Proszę Państwa, jakie <laughs> potwory są na świecie. To aż się w głowie nie mieści. Największym dzwonem na świecie obecnie jest wykonany w Przemyślu, czyli parę lat temu wykonany w Polsce dzwon Vox Patris, głos Ojca. I waży, proszę Państwa, 55 ton, a samo serce waży 2 tony. To w Polsce wykonany jest ten dzwon. Puszczam zdjęcia. Ma średnicę 4,5 metra i można go oglądać w mieście Trinidade w Brazylii. Największy dzwon na świecie, a waży sobie 202 tony. Proszę, dlaczego największy na świecie 202, a największy na świecie 55? Otóż największy bijący, działający dzwon na świecie ma 55 ton. Natomiast ten 202 tony, oczywiście gdzie jest? Oczywiście u ruskich. Gdzie? Na Kremlu. I dlaczego nie bije? Bo pękł. Ruscy coś spieprzyli i ten wielki potwór im pękł. Rzucam zdjęcia oczywiście. Są różne rodzaje dzwonu. Na przykład w Japonii jest wielki dzwon, który nazywa się Kane i jest w miejscowości Kioto. Waży 36 ton, ale jest uderzany z boku belką. Nie ma takiego serca. Serce to jest to, co wisi w środku dzwonu i uderza o brzegi. Tylko uderza się z boku belką i to jest zupełnie inna kategoria dzwonów w tym momencie. Można tak. Są dzwony takie, które porusza się samo serce. Dzwon stoi nieruchomo i wali się pum, bum, bum, bum o brzegi samym sercem. Są też takie, które widzimy teraz, jak się obraca cały dzwon i serce w nie uderza, bo dzwon się waha. A są jeszcze takie dzwony, które kręcą się dookoła i też dodatkowo jakby uderzają. O, tutaj widzimy ten z Kioto, tu widzimy ten z Moskwy. Ha, potwór, potwór prawdziwy ten z Moskwy. I takim właśnie pękło. Jak to u ruskich zawsze coś spierdzielą.
O, pęknięty, 202 tony. Nazywa się, proszę Państwa, ten największy nazywa się Car Kokoł. Tak jest. A to jest ten odlany w Przemyślu. Przepiękny, proszę zobaczyć. Vox Patris, głos Pana. Tu jest nasz papież, który błogosławi dzwony. Jak był w Gorzowie, też błogosławił, święcił, wyświęcał dzwony. Tu jest oczywiście obraz Jana Matejki, przedstawiający dzwon Zygmunta. A ten dzwon to, proszę Państwa, sam już się pogubiłem. <laughs> To jest nasza katedra po spaleniu. No. A to jest dzwon Adolfa Hitlera jako fundatora umieszczony na dzwonie. Proszę bardzo, to jest dzwon nasz katedralny, tak zwany modlitewny, a to są wiara, nadzieja, a to kiedy indziej będzie o tych dzwonach naszych pozostałych katedralnych. No i cóż my tu jeszcze mielibyśmy powiedzieć? Aha, najsłynniejszym polskim dzwonem oczywiście jest dzwon Zygmunt. Niesłusznie nazywany dzwonem Zygmunta. On się nazywa Zygmunt. Odlany ze zdobycznych dział, zdobytych na Krzyżakach w 1520 roku. Waży ponad 10 ton. No jest oczywiście na Wawelu i odzywa się do nas w szczególnych momentach naszej historii tylko. Teraz powiem coś o następnym naszym dzwonie. Kumpel naszej Ave Marii, dzwon z 1621 roku. Na nim jest nieczytelny znak odlewniczy, medaliony z masek, także nazwiska dwóch burmistrzów i sześciu rajców miejskich, czyli całej ówczesnej Rady Miejskiej. Ten dzwon z 1621 roku był większy niż nasz milczący dzwon Ave Maria. Fundatorami, tak jak już mówiłem, była Rada Miejska w Gorzowie, ówczesnym Landsbergu. No i te dzwony nasze dwa przeżyły bardzo liczne nieszczęścia. Pożary, rekwizycje, jakichś kozaków i kurka wie kto jeszcze. Nawet pierwszą wojnę światową udało im się jakoś przeżyć. Natomiast nie przetrwały Hitlera. Niestety, Hitler doszedł do władzy, rozpętała się druga wojna światowa i został ten nasz dzwon z 1621 roku skonfiskowany i przerobiony na materiały wojenne. Skąd my to znamy? No skąd my to? No znamy to z naszej fontanny, z której też skonfiskowano i przerobiono na materiały wojenne naszą bamberkę i inne nasze rzeźby. No niestety, niestety, Hitler był bezwzględny. Cóż by tu dodać jeszcze? No i ten nasz dzwon, ten Ave Maria, Przetrwał wszystko. Przetrwał nawet pożar katedry, bo bardzo fatalny. Został uratowany. Być może dlatego strażacy nasi tak dzielnie się spisali, bo wiedzieli, że tam pod kopułą jest nasz dzwon z XV wieku. Ma piękny napis. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z tobą, rok pański 1498. I stąd wiemy, z którego roku na pewno on pochodzi. Został ponownie odkryty podczas remontu katedry w roku 2007. I mamy piękny dzwon. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Do usłyszenia.